Partnerem dzisiejszego odcinka jest serwis Letyshops. Letyshops to najpopularniejszy serwis cashback, gdzie za każde wasze zakupy wykonane przez ich stronę otrzymujecie procentowy zwrot gotówki. jedenastego listopada rusza wielka współpraca AliExpress i Letyshops, oznaczająca, że jeżeli kupisz produkty na AliExpress przez serwis Letyshops od jedenastego do trzynastego listopada otrzymacie niesamowite zniżki i większy niż zwykle zwrot gotówki. Dodatkowo serwis Letyshops posiada wtyczkę przeglądarkową, która pozwala Wam sprawdzić historię ceny danego produktu i wybrać moment, w którym produkt będzie najtańszy. Polecam Wam serdecznie przygotować się do tej wyprzedaży już teraz. Wrzucajcie produkty do koszyka, a gdy nadejdzie jedenastego listopada, kupcie je wszystkie z niesamowitymi zniżkami. Specjalnie dla Ciebie wspólnie z Letyshops wygenerowaliśmy kod, który powiększa cashback trzykrotnie przy kupowaniu jedenastu produktów na AliExpress jedenastego oraz dwunastego listopada. Link do cashbacku i do wtyczki, a także kod promocyjny znajdują się w opisie. Polecam Lakarnum. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego maratonu pierwszej klasy. Tym razem odcinku pod nazwą Skradzione pieniądze. Zapraszam. Szkoda, że mi nikt jeszcze nie skradł serduszka.
Wystarczy jeden gest, to pierwsza klasa jest.
Piątkowe popołudnie, druga lekcja. Wicedyrektorka, która uczy W O S, zanim rozpocznie zajęcia, chce porozmawiać z dziećmi o czymś innym. Zginęły jej pieniądze.
Rano miałam dwa banknoty stuzłotowe w moim portfelu i zostały mi one skradzione.
Oj, tam od razu skradzione. Panie wicedyrektor, wszyscy wiemy, że ma pani problemy z alkoholem. Po prostu pani je przepiła i nie pamięta nawet. Ewentualnie mogły zostać ukradzione przez woźnego, że kupić więcej wybielacza, bo nie miał już co pić.
Z mojego portfela zginęło dwieście złotych. No czy, czy ktoś się może przyznać?
No ja mogę dać swój plecak do sprawdzenia.
Ej, niech ktoś się przyzna, no.
To jest nasza pierwsza lekcja. Wyszłam na chwilę tylko.
No, nie wiem, kto z klasy mógłby zrobić coś takiego, ale no woźniak była całkiem pewna. A dwieście złotych to już naprawdę sporo kasy.
O, to tyle, co ja w miesiąc zarabiam.
Okej, jeśli nikt się nie przyznaje, nie mam innego wyjścia.
Muszę was wszystkich rozstrzelać. Piu, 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 piu.
Kasia, możesz pokazać zawartość swojej torebki.
Pytanie brzmi, dlaczego akurat Kasia? Jezu, mam nadzieję, że się nie okaże zaraz, że Kasia jest po prostu najbiedniejszą osobą w klasie i pani wicedyrektor na podstawie tego stwierdziła, że to ona musiała być złodziejką, czy coś ten deseń. Błagam mnie.
Masz portfel? Pokaż. Co masz w portfelu? Okej. Olena, pokaż swoją torebkę. Masz portfel?
Nie.
O, o, dy, o, dy, cud!
Możesz mi powiedzieć, skąd masz te pieniądze?
To, pani dyrektor, są pieniądze. Rodzice mi dali na nowe buty.
Ale dostaję kieszonkowe.
I nosisz do szkoły takie kwoty?
Olena, nie tędy droga.
Olena, nie tędy droga, jesteś straszna. Przynosisz hańbę swojej rodzinie. Po czym pani dyrektor zagląda do swojej torebki i odkrywa, że na samym dnie torebki leżą te dwie stówy, które niby jej ukradli.
Teruska, jak ci się kraść zachciało, to idź teraz do siebie i tam wszystkich okradaj.
Olena jest nowa w klasie i to naprawdę nie jest dla niej dobry początek. Ja żałuję, że publicznie zapytałam o to wszystko, ale naprawdę nie spodziewałam się, że to właśnie ona mogła coś takiego zrobić. Dziewczyna z ośrodka dla uchodźców może mieć takie kieszonkowe? Ja rano te pieniądze wybrałam z bankomatu. I wiem, jak wyglądał banknot.
Jakie charakterystyczne cechy może mieć sto złotych, żeby odróżnić go od innego stu złotych? Czy ona naprawdę zapamiętała numer seryjny? Bo raczej wątpię. Tak, czuję czu, ten zapaszek. Tak, tak, to zdecydowanie moje pieniążki, tak.
Klasa jest wolna, możecie wyjść. Ty zostań.
Jestem tu nowa, przyjechałam z Doniecka, musiałam stąd wyjechać.
Pani dyrektor, w moim kraju jest wojna! Będziesz pani mnie czepiać o te sto złotych? A, dwieście. A, to okej, to przepraszam. To, to, to rzeczywiście pani się może czepiać, okej.
Nikt nie kradną tych pieniędzy, ale nikt mi nie wierzy. Jestem tu obca.
Ty wiesz, że ja powinnam to zgłosić twoim rodzicom, ale tego nie zrobię. Oddaję ci te pieniądze, ale jutro oczekuję, że oddasz mi pełną kwotę, dwieście złotych. Okej?
Jezu, jak to jest niesamowicie smutne. Czy, czy tylko mnie to smuci tak naprawdę? Bo ja wierzę w to, że ta Olena, Olena, że ona tego nie zrobiła i... Jezu, jak to jest smutne. Nikt naprawdę jej nie uwierzy.
Nie wiem, no wygląda na to, że Olena wzięła te pieniądze. Ale to i tak przesada, żeby od razu mówić, że ma wracać do swojego kraju. Gabrysia jest naprawdę wredna.
Ah, stop stealing our jobs! Our jobs! Ktoś kiedyś pięknie powiedział, chyba w jakimś stand-upie, jeżeli do twojego kraju przyjeżdża osoba, która nie ma żadnego wykształcenia, nie zna twojego języka i jest w stanie ci ukraść pracę, to to nie świadczy zbyt dobrze o tobie, byczku.
Okej, dziękuję ci. Dziękuję ci bardzo. Olena, tym razem nie wyciągnę żadnych konsekwencji. Ale musisz wiedzieć, że...
Sprawdźcie kieszenie, czy nic wam nie zniknęło.
Nie, nie zwracaj uwagi na to, co oni mówią. Musisz wiedzieć, że u nas takich rzeczy się nie robi.
U nas w Polska kradzież not is cool. Not cool, bro.
To nie było cool. Może dla, dla, dla ruskich to było fajne.
Następnego dnia Olena została wywołana z klasy. Niemiła niespodzianka czeka na nią w biurze dyrektorki.
Siadaj.
Dłonie, dłonie szuta na ruchu.
Jak mogła?
Co ona robi?
Bogdana,
Ale chwileczkę, zaraz. Olena, ja ci teraz tylko powiem, powiem ci w skrócie. Rodzice przyszli do szkoły dlatego, że okazało się, że w domu ukradłaś pieniądze mamie. Matka Oleny wiedziała, że córka zabrała jej dwieście złotych, ale...
Chwila, to jest dyrektorka? What the fuck, ja pierwszy raz w życiu tu widzę tą kobietę.
Znalazła u ciebie w portfelu sto złotych, które dostałaś od mamy na zakupy.
Tak, to... Tak.
I co dalej było?
Ona powiedziała, że miała takie same pieniądze. Ja jej powiedziałam, że to dostałam od mamy i że to moje, że nie kradłam ich.
Czyli nie przyznałaś się do tego, że ukradłaś te pieniądze?
Nie, ale, ale mnie ona nie uwierzyła mi.
I co dalej? To, to dlaczego ukradłaś jeszcze swojej mamie?
Ona powiedziała, że to jej pieniądze i że muszę ich wrócić na następnej lekcji.
Mhm.
No i... E...
I zalezłaś do mnie do torebki i zabrałaś?
Naprawdę jest mi cholernie przykro. To jest jeden z najsmutniejszych odcinków pierwszej klasy, jaki mieliśmy. Ta dziewczyna dosłownie była w sytuacji bez wyjścia. Jezu, Boże, Olena, Boże, chciałem ją się przytulić. Ale nie mogę cię przytulić, bo to było nielegalne, bo mam czterdzieści pięć lat, a ty tylko czternaście.
Na szczęście rodzice Oleny, wychodząc ode mnie z gabinetu, byli w miarę uspokojeni. Oskarżanie o kradzież jest, bym powiedziała, yy, nie, nie na miejscu.
Wow, może i najsmutniejszy odcinek w historii, ale jest mała szansa, jest tyci szansa, że teraz pani wicedyrektorka dostanie reprymendę. O Jezu, czy to się nareszcie wydarzy?
Następnego dnia nauczycielki porozmawiały już o zaistniałej sytuacji.
Olena, ja rozmawiałam z panią dyrektor i ja wiem, że ja cię niesłusznie oskarżyłam. Ja cię bardzo przepraszam. Jest mi strasznie przykro.
Babo, nie tłumacz tego Olenie, tylko powiedz to przed całą klasą, że przestali się jej bać i wyzywać ją, że jest złodziejem. Jezus Maria, przyznaj się do błędu przed całą klasą!
Chciałam ci oddać te pieniążki. Jest mi naprawdę wstyd za tą sytuację. Rzadko zdarza mi się pomylić w osądzaniu. Pani dyrektor zapytała mnie, czy gdybym znalazła te pieniądze w torbie innego ucznia, czy zareagowałabym tak samo. Nie wiem.
Okej, Jezu, dobra, nie spodziewałem się, że dowiemy się w tym odcinku o tym, że pani dyrektorka jest rasistką.
Chciałam publicznie, skruszona bardzo, przeprosić Olenę za to, że ją niesłusznie oskarżyłam o kradzież pieniędzy.
Czuję się jak kretynka. Mówiłam takie wredne rzeczy o tej dziewczynie. No ale myślałam, że ukradła te pieniądze, zresztą nie tylko ja.
Myślę, że to całkiem w porządku, że pani przeprosiła mnie przed całą klasą. Ale pozostaje fakt, że uwierzyli w to, bo, bo nie jestem Polką.
They're stealing our jobs!
Jakoś to wszystko dziwnie wyszło. Wszyscy teraz mówią o tym, jak to Olena była dyskryminowana, no ale zapomnieli o fakcie, że ktoś buchnął dwie stówy i nie poniósł za to żadnych konsekwencji.
Jakby było, o Jezu, jaki to byłby genialny plot twist, jakby się okazało, że Kamil jednak buchnął te dwie stówy.
Możliwe bardzo to on zrobił. Widzieliście ten błysk w jego oku, gdy mówił bardzo słabo, że Olena była dyskryminowana. Ale ludzie zapomnieli o tym, że ktoś buchnął te dwie stówy i nie poniósł za to żadnych konsekwencji. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka pierwszej klasy. Jak zawsze na koniec oczywiście zapraszam was na mojego Twitcha i mojego Instagrama. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym odcinku. Czołem. Przepraszam. O, woda gazowana, o Jezu.